Siema, skończyliśmy wczoraj w tym miejscu, przy tym płonącym zamku z naszą bandą rycerzy. Ten chyba nawet został królem, bo ma koronę. No nieważne. Idziemy zobaczyć, co się tam dzieje.
A thousand halflings couldn't do this much damage. I smell magic in the air. That's never a good smell. Sire, I think you should investigate further.
O, dostaliśmy info, że to zdecydowanie nie są tylko yy, niziołki. Weźcie to ugaście. Wow. Jakiś ognisty żuk. Chciał mnie porobić, ale nie ze mną te numery. Tu mamy portal. Spoko. Jakieś dzbanki. Więcej duszków. Kolejny żuczek. Dobra, porobiony. Dzbanki. Co mamy tutaj? Więcej żuczków. A czemu to drzewo zaczęło płonąć, to nie mam pojęcia. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Czy nie ma tu nic ukrytego? I, i wydaje się, że nie. Hmm. Znaczy były tu tylko te duszki. Aczkolwiek same dusz, duszki same w sobie są całkiem niezłą zapłatą, bo się na pewno przydadzą. Wyobraźcie sobie jakaś końcówka mapy, a nie masz już minionów. I co zrobisz? Musisz dygać całą drogę z powrotem, nazbierać duszków i wracać. By było przykro. Dlatego ja bym zbierał wszystkie, jakie spotkam. No tam ktoś siedzi w krzakach.
He was most definitely not local. I wonder if the lady that gibbering peasant mentioned is behind this.
O, kolejni.
Better find another way in, oh master of the shadows.
No cóż, tędy nie wejdziemy, bo jest most zwodzony, nieopuszczony. Tutaj nic, więc chyba pozostaje tutaj. Czy stawiają jakiś opór? Weźmy czerwonych i niech nam to ugaszy. Już? Gasili? Wow, wracajcie, wracać, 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 wracać. Nie ma takiego bicia.
You choose all.
Dobra. Biegać wszyscy, skasujcie go może. Czy jednego zabił, dwóch, trzech, czterech, pięciu? Halo, policja. Co ich tak masakruje? Sześciu.
Browns.
Ech.
Reds.
No cóż.
Browns.
To może wróćmy, uzupełnijmy zapasy minionów. Zabił mi czterech czerwonych
Red. Browns.
i dwóch takich.
Browns.
Zaznaczmy może wszystkich i zobaczmy, co się tam dzieje. Dobra. Dwóch na przodzie, możemy skasować chyba. No jej, sporo ich. Zdecydowanie ich sporo. Hmm. Już trochę słabiutko ze zdrówkiem stoimy. Ale na szczęście jest autosave. Czy ja chcę wrócić, to wiesz, jeszcze nie mam po co chyba. A co my tu mamy?
Ooh, an object. I like objects. Your health has increased. I wish mine had.
O! Więc takie czerwone totemy zwiększają nam maksymalne zdrowie. Spoczko.
Red browns.
To może dwóch niech skoczy.
No i cóż, pozostaje nam zobaczyć, co się tutaj dzieje. Przydałoby się jakieś zdrówko. Tam jest ten mobek. Czy czerwoni niech go załatwią? Subcio. No i co mamy? Tu mamy portal czerwonych. To znaczy może wszystkich się nie pogubiły. I sprawdźmy, co jest na murach. I tutaj już przejść nie mogę. Dobra. Czyli z tej strony wszystko. Zobaczę jeszcze może, co jest tam. Ten jeden czemu się zgubił? Mm. Raczej nie ma przejścia. Pozostaje nam sprawdzić tutaj i pójść chyba tam. Ale to zaraz. Tu nic, tu nic. Tylko dzbanki. O! No, jak sobie pozbierałem przedmioty. No i cóż, pozostaje nam tylko wziąć czerwonych, kazać im to zgasić. I wchodzimy do podziemi. Autosave. Ok. Weźmy czerwonych.
My lady, please hurry. They're coming.
Stay back. These people are no threat to you. Put that down.
Chyba znaleźliśmy księżniczkę.
Okay. Let's just run!
O.
Quick, the storeroom!
That was horrible.
Unless you want the horrible following us in here, I suggest you shut the door.
Jest chyba bardziej okrutna niż my. To mi się podoba.
You choose
Keep those reds at the back. Set them on fire. Your little creatures are just darlings, aren't they? I'm Rose. Well, it seems like you can handle yourselves. Interested in a job?
Hmm.
Have you heard about the Heaven's Peak Plague? It's nasty, very nasty. I came here to see if this place could shelter the poor lumps that aren't infected. Yet. Ugh. I need to get out of here, but I can't leave with these raiders everywhere, and I need my luggage. Could you deal with them and retrieve it for me? Oh, you should probably know. Those raiders had a strange creature with them. It's bound to be magical. Must have helped them get in here.
Mhm. Musimy ratować damę z opresji. Niech tak będzie. Więcej żuczków. Proszę mi to splądrować elegancko. Dziękuję. Dobra, zobaczmy, co jest w reszcie pokoi. Tam jest zamknięte, to trzeba obrócić, czyli pozostaje iść tędy. A oni już do nas chyba biegną. Gdybym wziął czerwonych i ich ustawił tutaj. Gdzie oni są? No powiedzmy, że to prawie zadziałało. Niestety jeden poległ. No trudno. Oni ich w ogóle podpalają? Czy jak to działa? Cóż, chyba mają jakie, jakieś na to szanse. Dobra, zgaście mi to proszę. I idziemy. Hmm. Może jednak ustawcie się tutaj.
I mi ich ładnie spalcie. Elegancko. Teraz zabieramy ich ze sztandaru i każemy gasić ognisko. I jeszcze jedno. Subcio. O, zasadzka. Teraz tak. Skasujmy tych na górze. O, popotki jak najbardziej. Dziękuję, dziękuję. I, i, i. I cóż, na górze już nic nie ma, chyba. Tam nie ma zejścia, prawda? Nie ma. Czyli musimy iść tędy. To weźmy może czerwonych, ustawmy ich jakoś tutaj. Niech rzucają. Subcio. Dobra, teraz tędy.
You choose
Może wyślemy ich tam, żeby sobie splądrowali. Zawsze to procenty. No i pieniążki. Mm, wow. No niestety paru nam umarło. A oni dalej rzucają. Sterowanie czerwonym jest problematyczne.
Reds.
Okej. Jeden czerwony. Reszta brązowych. I idziemy. Autosave. Proszę sobie splądrować, a przy okazji mi to przekręcić. Tu mamy portal. O, o. Patrzcie, czerwoni tutaj. I proszę mnie w nich ładnie postrzelać. Cóż.
No i co, idziemy na dół. Tą samą drogą, tylko że tam już coś się zrespiło, widzę.
You choose all.
Eee, czerwone są, są. Dobra, łapać ich. No, żuczki. Żuczki zawsze spoko.
Those raiders don't want me helping the plague victims. They want to create chaos. If that plague gets out of Heaven's Peak, then things will get very disorganized.
Oj, ty biedna.
And I hate that.
Charakterek. Weźmy jednego brązowego, a nawet dwóch.
Browns.
Niech wskoczą. Ciągniemy ich sobie. I, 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 i. Beholder?
Mmm. That creature's presence explains how these raiders entered the castle. Quick, Master! Position your reds on high ground to attack the beast. You must keep it surrounded. Oh!
Aha. Muszę ich ustawić z dwóch stron.
Reds!
W takim razie wypłaćmy dwóch. Niech idą za nami. Ustawmy ich może tutaj.
That's it! Now protect them and take it down!
A brązowymi powinniśmy bronić.
Brown!
Co? Co on im zrobił? Czego jeden żuk ściął mi aż tylu? Bez sensu. O, o.
You must keep it surrounded.
Dobra, myślę, że musimy poświęcić paru brązowych.
Reds! Browns!
Trzeba wziąć więcej czerwonych. Strasznie powoli bili.
You choose all!
Tylko weźmy może ich i ustawmy resztę czerwonych tutaj.
That's it! Now protect Brown and take it down!
Jak tam biją go? Coś tam wybiją.
Now, bring the luggage to that female creature before she mows the place down. All!
Zapłaćmy może wszystkie miniony ze sztandarów.
You choose all!
Nie mamy ich już za dużo. O.
Coming back! Treasure!
Chyba sobie z nim poradzą, co? No cóż. A, tylu tych, tylu tych. Jeden w sumie może wskoczyć.
Brown! Reds!
Możemy to skasić. Cóż, mamy rzeczy księżniczki. Możemy jej to zanieść. Mam nadzieję, że dostanę sowitą nagrodę.
If you don't want your skin to rot and drop off, I suggest you find my luggage. Mm, please?
Mhm, okej.
Brown!
Plądrujcie sobie może, żeby wam się nie nudziło.
That's mine!
Let's head for spree!
My luggage! You and your little cherubs found it.
Cherubs?
Hihi.
I thought you were just the usual run-of-the-mill dungeon fodder, but you've surprised me. I think someone like you could use someone like me. Let's go.
Aha. Chyba znaleźliśmy księżniczkę do naszej wieży.
So this is your tower. Hmm, it could use a bit of work.
Greetings, mistress. Sire, we've managed to reopen the private quarters. I've instructed the minions to take milady's luggage there.
If you're heading to Heaven's Peak, perhaps you could investigate what's been causing the plague. I'd better get up there. Wouldn't want those little dears eating my things and getting a tummy ache. Give me a chance to spruce up the place a little, then come on up. I'll put the kettle on.
Okej. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Tutaj się ustawiają nasze totemy. No dobra. O, o, o.
Rescuer!
No cóż, w tym odcinku to by było tyle. Znaleźliśmy e, księżniczkę. Jest subcio. Potem będziemy musieli iść do Heaven's Peak, ale to w następnym odcinku. A tym raczej, tymczasem ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia. Cześć.